Czy słyszeliście kiedyś o wiosce Aspros Potamos? Ta tradycyjna trzystuletnia kreteńska osada leży w górskiej dolinie, nieopodal wejścia do wąwozu Pewki, na południu Krety, kilka kilometrów powyżej miejscowości Makrialos. Obecnie osada jest idylliczną bazą noclegową dla osób spragnionych ciszy, poszukujących spokoju oraz chcących uciec od cywilizacji. Dosłownie. Nie jest to jednak zwykły hotel, Airbnb czy willa. Pobyt w Aspros Potamos jest doświadczeniem dla wszystkich zmysłów. Jest istnym powrotem do korzeni. Aspros Potamos jest jedyną tradycyjną osadą kreteńską, w której można zamieszkać na dłużej lub na krótszy okres wakacyjny. Historia Aspros Potamos oraz ludzi, którzy tchnęli w osadę drugie i trzecie życie, jest bardzo ciekawa. Otóż w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Manolis Karantinos, architekt z Aten, podczas jednej ze swoich wypraw na Kretę postanowił zakupić kawałek ziemi. Na ziemi tej stały ruiny starej kreteńskiej osady. Marzeniem Manolisa stało się odrestaurowanie osady w oryginalnym kreteńskim stylu, a dzięki temu, że był utalentowanym architektem, wkrótce udało mu się przywrócić osadzie jej dawną świetność. Manolis ukończył prace budowlane i rozpoczął podróż przez Kretę w poszukiwaniu oryginalnych mebli oraz sprzętów z siedemnastego wieku, które wkrótce odnalazły dom w osadzie Aspros Potamos. Manolis zamieszkał w najwyżej położonym domu osady, a po wprowadzeniu się zaczął intensywnie rozmyślać nad tym, co zrobić z odrestaurowaną osadą. Przez moment chciał w Aspros Potamos stworzyć centrum medytacyjne lub tradycyjny gościniec dla specjalnych gości. Niestety, po roku od ukończenia prac nad osadą Manolis zmarł. Po czterdziestu trzech latach od śmierci Manolisa i ja mogłam gościć w tym samym domu, w którym Manolis niegdyś zamieszkał na szczycie osady Aspros Potamos. A było to możliwe dzięki ciężkiej pracy i determinacji dwóch bardzo wyjątkowych kobiet, Aleki i jej córki Mirto.
Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Aspros Potamos nie miało właściciela, aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy osadę tą kupiła Aleka. Kobieta tchnęła w to miejsce kolejne życie, a trzydzieści pięć lat później świetność osady podtrzymuje córka Aleki, Mirto. Aleka postanowiła spełnić marzenie Manolisa i otworzyła osadę dla wyjątkowych gości spragnionych kontaktu z naturą i tradycyjną kreteńską wsią. Na początku domki w Aspros Potamos były wyposażone w podstawowe meble i materace do spania, a w osadzie nie było prądu. Wszystkie przedmioty, które po dziś dzień można odnaleźć w domkach, to oryginalne kreteńskie meble i przedmioty użytkowe sprzed kilkuset lat. Przez piętnaście lat Aleka pracowała nie tylko w osadzie z odwiedzającymi Aspros Potamos turystami, artystami i pisarzami, ale również uprawiała ziemię, zbierała oliwki i dbała o to, aby tradycyjny klimat Aspros Potamos nie został nigdy zapomniany. Po latach opieka nad Aspros Potamos przeszła na Mirto. Córka Aleki włożyła wiele wysiłku w to, aby osada była jeszcze bardziej otwarta dla przyjezdnych i odwiedzających. Na terenie osady pojawił się budynek recepcji, w którym goście mogą zjeść również przepyszne kreteńskie śniadanie wykonane na bazie lokalnych produktów. Pobudka w Aspros Potamos daje realną możliwość przeniesienia się w przeszłość. Każdy z domków w osadzie posiada jedną lub dwie izby, dlatego odpoczywać tutaj mogą zarówno single, pary, jak i rodziny z dziećmi. W każdym domku znajduje się kuchnia z wyposażeniem oraz z piecykiem gazowym. Poza tym w skład tradycyjnego wystroju wchodzi kominek, stół jadalny, antyczne meble oraz sprzęty codziennego użytku.
Mirto w myśl ekologicznego postępu założyła nad osadą panele woltaiczne, dzięki którym do osady dotarła elektryczność oraz ciepła bieżąca woda. Dzięki temu w wyposażeniu domków znalazły się też małe lodówki, podstawowe oświetlenie w łazienkach, a latem również wentylatory. Przed każdym domkiem znajduje się zadaszony bambusem taras, a na nim stół z krzesłami. Osada Aspros Potamos położona jest wśród malowniczych gajów oliwnych, a wokół domków co kilka metrów wyrastają opuncje, których owoce właśnie dojrzały w promieniach październikowego słońca. W Aspros Potamos warto zatrzymać się z wielu powodów. Przede wszystkim tylko tutaj będziecie mogli doświadczyć tradycyjnej Krety sprzed wieków. Będziecie mogli wziąć w swoje ręce stare kreteńskie garnki i naczynia, odkryć historię glinianych dzbanków i półmisków oraz ręcznie haftowanych obrusów, narzut i kocy. Będziecie mogli poczuć na własnej skórze promienie słońca wpadające do izby przez małe okienka. W ciszy i spokoju przy świetle lampki naftowej będziecie mogli oddać się lekturze ulubionej książki. A po powrocie z górskiej wędrówki będziecie mogli odpocząć na tarasie z kubkiem górskiej kreteńskiej herbaty. W Aspros Potamos odpłyniecie w krainę głębokiego snu i obudzicie się rześcy i wypoczęci, a to dzięki czystemu górskiemu powietrzu i niezmąconej niczym ciszy.
Dodatkowego uroku osadzie dodają jej stali koci mieszkańcy, z którymi bez problemu się zaprzyjaźnicie. Koty z Aspros Potamos wiodą tutaj idylliczny żywot i są nieustannie dopieszczane przez gości osady oraz właścicielkę. Jeżeli zastanawiacie się, jakie atrakcje czekają na Was w okolicy, to już Wam mówię. Poniżej osady znajduje się koryto Białej Rzeki, stąd też nazwa Aspros Potamos. Przechadzając się wzdłuż tego koryta, dojdziecie do wiejskiej drogi, która wiedzie wśród pól uprawnych aż do wąwozu Pewki lub w drugą stronę do miejscowości Makrialos. Wzdłuż koryta rzeki Aspros Potamos odnajdziecie pędy bambusa, karob, drzewa kasztanowe i nieskończoną ilość gajów oliwnych. Drogą tą dojdziecie na piechotę w przeciągu piętnastu minut do miejscowości Makrialos. Idąc natomiast w górę rzeki, dojdziecie do wąwozu Pewki, mijając po drodze mnóstwo tajemniczych jaskiń. Końcem października nad Morzem Libijskim panują nadal letnie temperatury. W tym samym czasie północna część wyspy smagana jest zimnym, dokuczliwym wiatrem. W Makrialos znajduje się świetnie rozwinięte centrum turystyczne, gdzie będziecie mogli skorzystać z długich piaszczystych plaż oraz bogatej oferty licznych tawern, kafeterii i pubów.
Czas wracać do mojego małego domku na szczycie osady Aspros Potamos. Chyba zbiera się na pierwszy jesienny deszcz. Dlatego zaparzę sobie górską herbatę i pod ciepłym kocem przy kominku zaczytam się w mojej ulubionej książce. Zatrzymajcie się tutaj koniecznie podczas kolejnej kreteńskiej podróży. Zapewniam Was, że Aspros Potamos zostanie na zawsze w Waszych sercach. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa!